Katarzyna Cichopek ponownie zdołała wzbudzić emocje w sieci, tym razem z powodu swojego weekendowego spaceru po polu pszenicy. Dla wielu internautów taki wybór miejsca stał się przykładem braku poszanowania dla ciężkiej pracy rolników. W tej sprawie swoją opinię wyraził również znany rolnik z programu Rolnik szuka żony, który nie krył swojego oburzenia. Katarzyna nie zwalnia tempa na swoim Instagramie, gdzie regularnie dzieli się nowymi kadrami z życia prywatnego. Ostatnio, razem z partnerem Maciejem Kurzajewskim, pochwaliła się nietypową aranżacją swojego nowego domu, a także opieką nad dwoma owczarkami niemieckimi, starszym Boną i młodszym Maximusem. Para zamieściła krótki filmik, który z miejsca zdobył sympatię internautów. Jednakże dalsza część artykułu opublikowanego na jednym z portali zainteresowała wielu, zwłaszcza zdjęcia z jej spacery, które odbyła niedawno. Słoneczna pogoda sprzyjała, dlatego zdecydowała się na relaks w pięknej scenerii pszenicznych pól. To podjęcie tematu wywołało żywą dyskusję wśród komentujących, którzy zarzucali jej, że w ten sposób niszczy uprawy. Warto zauważyć, że do grona tych, którzy skrytykowali jej postawę, dołączył również uczestnik programu Rolnik szuka żony, Łukasz Sędrowski, który od lat zajmuje się uprawą kukurydzy i zbóż. W rozmowie z mediów podkreślił, że takie zachowanie, jak to zaprezentowane przez Katarzynę Cichopek, jest po prostu niedopuszczalne. Fani rolnika muszą uzbroić się w cierpliwość, ponieważ Łukasz Sędrowski wyjaśnił, jakie skutki może przynieść pozornie niewinne zdjęcie na polu. Przypomniał, że Katarzyna Cichopek i on spotkali się już wcześniej podczas planowania programu śniadaniowego, a wtedy wydawała się o wiele bardziej świadoma roli, jaką odgrywa praca rolnika. Gdy zobaczył zdjęcia, miał poczucie, że jest to sprzeczne z jej wcześniejszą postawą. Katarzyna, będąc osobą publiczną, często staje się tematem różnych dyskusji, które dotyczą nie tylko jej kariery, ale i osobistych wyborów. Wprowadza do swojego życia rozmaite tematy, co sprawia, że nie można przejść obok niej obojętnie. Co przyniesie jej najbliższa przyszłość? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, emocje wokół niej nigdy nie gasną.